Witamy na Brzozowym Ranczu. Majóweczka, czas start. Grillik rozpalony. A oto nasz dobytek. Proszę bardzo, tutaj o, pozdrowienia dla wszystkich widzów. Tutaj mamy nasz najstarszy dorobek, czyli klute przez nas kurczaki, maransy, silki, dwie włoszki lawendowe i green shell. Musimy je przykrywać, bo niestety wyfruwają. No i przykra taka sytuacja, o której nie lubię mówić, ale niestety było ich 14, jest tylko 10. 4 głównie green shelle niestety uciekły. No i no ciężko powiedzieć, co się z nimi stało. Dwa znaleźliśmy takie jakby coś, no coś próbowało je. Bardzo możliwe, że Mija, bo na naszych oczach jednego przyniosła, ale nic mu nie zrobiła. Przyniosła i położyła koło tej skrzyni z powrotem. Ale no niestety sytuacja taka, że trzy pozostałe nie przeżyły. Jeden żył chwilę i też odszedł. A tego, co przyniosła, ma się w najlepszej formie, bo to była lawendowa włoska, czyli kogucik, czyli ten większy tutaj. Więc Mija raczej nie zrobiła krzywdy, podejrzewam może koty, bo takie drapnięte na kuprze miały, takie delikatne tylko. Tutaj mamy najmłodsze kurczęta. Jedna zielononóżka, 6 green shelli, 4 rosy. I tutaj jest jeden malutki silek. Taki to chyba ten, co wyciągaliśmy na pewno. Z pierwszego klucia wyciągaliśmy go z jajka. Pomagaliśmy mu, on taki malutki, więc rzuciliśmy go do tych najmłodszych. Dwie gołoszyjki, które kupiliśmy też na giełdzie w niedzielę. No bo żona chciała strasznie gołoszyjki, mi się w ogóle nie podobają. To są wszystkie kurczęta kupione na Słomczynie. Czyli te jaśniutkie to jest 6 green shelli, bo jednego dostaliśmy w gratisie. No ja jako stary handlarz zawsze coś muszę wytargować. Jedna zielononóżka to z kolei do paszy zerówki ją nam dorzucili, też wytargowałem. Paszę zerówkę używamy tylko dla tych kupnych. Na początku pół na pół z naszą paszą. Teraz mieszamy 1/3 do 2/3 naszej paszy, żeby je już przestawić na naszą śrutę. Tu mają zresztą wsypane, jak widać, wodę i wszystko. Te brązowe to są rosy, a te czarne to są blue shelle. Mają być podobno. Ten jeden też jakiś taki malutki. Tutaj mamy z kolei nasze pierwsze zakupy kacząt sprzed 2 i sprzed 3 tygodni. Te białe to są kaczuszki Pekin. Wszystkie oczywiście są na świeżym powietrzu. Na razie takie zagrody mamy, no bo nie zdążyłem jeszcze kacznika zrobić, ale dzisiaj mam w planach, więc, bo dzisiaj nie mamy gości, dopiero jutro. Więc dzisiaj planuję dokończyć kacznik, zrobić ogrodzenie, już będą na świeżym powietrzu w swoim kaczniku sobie rosły. Ta ciemniejsza, no to jest ten cały nasz Danio sławny, którego Julka znalazła na giełdzie.
A te takie z czarnymi plamkami to są gęsi, przepraszam, kaczki staropolskie. I tu nasze najnowsze zakupy z ostatniej giełdy, sprzed 3 dni. O, wodę trzeba im dolać. To są 3 gęsiutki kałuckie. Są prześliczne, moje ulubione w ogóle. Dlatego chciałem mieć gęsi. One są takie kochane, zobaczcie, popukam tutaj i on już idzie do mnie. No chodź. Mija, ty odejdź. Przepraszam, bo ktoś mi się wkradł w kadr. Odejdź, widzicie, Mija im nic nie robi. Dopóki nie wychodzą za ich ogrodzenie, to nawet nie podchodzi do nich, tylko pilnuje. A jak wyjdą, to je potrafi złapać w pysk i przynieść z powrotem. A te czarne 4 to są kaczki dworki. No niby mają być do kompletu do naszego Daniel. On zupełnie inaczej moim zdaniem wygląda, ale może to przypadek. Więc pozdrawiamy widzów. Życzymy udanej, miłej majówki. O matko, patrzcie, kleszcza znalazłem na Mii. Ale zaschnięty, bo ona dostaje tabletki takie na kleszcze jej na pchły. I właśnie wyskubałem z zadu, ale już zaschnięty, czyli jej nic nie zrobi. Bardzo dobrze. Mija i Simba zresztą też dostają, bo Mija w zeszłym roku chorowała na boreliozę. Jak tylko się tu sprowadziliśmy, nie pomyśleliśmy o tym, no i złapała, ale jej szybko przeszło, bez żadnych kroplówek się obyło, sama zwalczyła organizm, sam zwalczył. Może jest fizycznie trochę gorsza, ale tutaj geny ma silne, jak widać, sama zwalczyła bez żadnych tutaj zabiegów. Więc pozdrawiamy widzów, dziękujemy za wszystkie łapki w górę, za subskrypcję i zapraszamy zresztą do tego i do zobaczenia w następnym filmiku.